Duma narodowa to jest przede wszystkim znajomość mocnych i pięknych stron swojego kraju.
Przywiązanie do kultury, tradycji, religii.
Używanie pięknej mowy ojczystej, godne reprezentowanie siebie za pomocą swojej kultury osobistej.
Nie banie się mówić po prostu innym ludziom tego, że jestem Polakiem. Bo często właśnie teraz się nawiązuje, bo Polska to, bo Polska tamto. I właśnie obronić, że tak powiem, godności Polski.
Duma narodowa to przede wszystkim właśnie, wydaje mi się, że to, co właśnie jest w nas, czyli to, z czym się najbardziej identyfikujemy.
Żebyśmy głośno mówili, że jesteśmy Polakami, mimo że są różne stereotypy na nasz temat, to myślę, że warto chwalić się naszą historią, tym, jacy jesteśmy, naprawdę pokazać ludziom, jacy jesteśmy, nie wstydzić się naszych symboli narodowych.
Takie codzienne utożsamianie się z tym, kim jestem, że jestem Polką, że mieszkam w Polsce.
Styl bycia i postawa wobec innych ludzi, by pokazać po prostu, że jesteśmy tak Polakami z krwi i kości, ale pamiętamy też o pewnych normach, zasadach, które przestrzegamy.
Właśnie być dumnym z tego, że jesteśmy Polakami.
Ta duma, że jest się Polakiem i poczucie własnej wartości, a także znajomość tożsamości własnej, skąd się wywodzimy.
Naród wojowników, ludzi wolnych w 100%, czyli 100% Sarmatów stanowiła szlachta, jakbyśmy powiedzieli, tak? I oni dali wielokrotnie baty Rzymianom, ścierali się z Rzymianami, przez co Rzymianie nabrali szacunku do Sarmatów i opiewali ich jako niezwykle walecznych wojowników, takich konnych, prawda? Więc to była, i ci Sarmaci podbili ogromne terytorium, stworzyli potężne państwo od Dunaju po Wołgę, czyli olbrzymie terytorium. No, byli nad Wisłą i nad Dnieprem. No i polska szlachta zawsze była tego zdania, że się wywodzi od tychże właśnie starożytnych Sarmatów. Z czego później się prześmiewano w czasach tak zwanego oświecenia.
Na określenie Sarmacja składa się wiele czynników. Możemy tutaj wymienić strefę geograficzną, inaczej miejsce na ziemi, ściśle określone, kulturę, sposób bycia i sposób życia, a także wyzwanie dla potomków Sarmatów.
Sarmacja stała się synonimem Polski, ale Polski z takimi szczególnymi konotacjami. Jak mówimy o sobie my Sarmaci, to podkreślamy właśnie to umiłowanie wolności, to szlachectwo ducha, Też to takie rycerskie rodowód taki, prawda, to, że jesteśmy rycerstwem przedmurza, to wszystko się mieści w tym słowie magicznym Sarmacja i Sarmaci. My Sarmaci to brzmi pięknie i brzmi dumnie.
Ten duch narodowy jest tą bronią numer jeden. Nie ma i nigdy nikt nie wymyślił i nie wymyśli, nie sądzę, żeby to było wymyślone, żeby jakakolwiek armia najemna czy najemnicy byli w stanie odnieść większe zwycięstwa niż ten duch, który jest w każdym z tych rycerzy, a który tworzy gen Sarmaty w każdym z nas.
Nie? W świetle najnowszych badań genetycznych jest taki marker genetyczny, haplogrupa R1A1, że właśnie jesteśmy spokrewnieni z tamtymi Sarmacami starożytnymi. Także to nie jest żadna bajka. Ktoś nawet napisał tam, co mi się podobało na Facebooku, a teraz przeproście Sarmatów oświeceniowe niedouki. Tak, także wywodzimy się od tych Sarmatów. Polska szlachta się wywodzi, a ponieważ szlachta nasza stanowiła aż 10% populacji, no to też my dziedziczymy. Mamy te geny, mamy geny zresztą dumnego, wielkiego narodu w sobie, no i dziedziczymy kulturę i mentalność szlachecką.
Jeśli chodzi o umiłowanie wolności, wszystkie nasze powstania, które no, kończyły się różnie, niektóre tragicznie, inne zwycięsko, ale udział w tych wszystkich powstaniach groził utratą tego, co najcenniejsze. Nie tylko majątków, a szlachta przecież inicjowała te powstania, ale również utratą życia, w tym najbliższym. Groziło to i oczywiście bardzo często występowało zesłaniem daleko na Sybir.
Nie powiedziałbym, że Sarmaci byli butni, raczej bym powiedział, że to była taka słuszna duma sprawiedliwa. Oni mieli poczucie to, że są, taka to była niewymuszona, naturalna duma, naturalne poczucie dumy, dumy ludzi wolnych przede wszystkim, tak? No i to były cechy, takie wartości, które bardzo pielęgnowali i strzegli. Taką wartością była właśnie wolność, złota wolność i to bez żadnego przekąsu najpierw ona była złota przez długi czas, tak? Znaczy złota w poczuciu odpowiedzialności. Ten naród, ciesząc się taką wolnością, o jakiej gdzie indziej pomarzyć by sobie nawet nie mogli, przez długi czas roztropnie prawa ustanawiał, zarządzał i budował potężne i bogate państwo doskonale rządzone.
No więc wolność taką wartością była. Dalej <clears throat> wartością było męstwo. I do męstwa się wychowywało już. Każdy szlachcic wychowywał syna, uczył go, czy tam kazał uczyć, prawda, władać bronią, ale też i twardo stawać, być mężnym, nie ustąpić.
Dużo ważniejsze są te wartości niematerialne, duchowe. I powiem to jako oficer, iż na polu walki dużo ważniejsze jest morale żołnierza, jego przekonanie o słuszności sprawy, za którą się walczy, a niewątpliwie Sarmata to patriota.
Dla Sarmaty zarówno wolność, jak i honor, tak, były wartościami większymi od życia. Sarmata nigdy nie chciał być skundlony, zniewolony. No i też był człowiekiem bardzo honorowym, prawda? Dlatego często dochodziło do pojedynków. I jak szlachta była pokarbowana, miała szramy na twarzy, to większość tych szram niestety pochodziła nie z pola chwały, część też. Ale zresztą na polu chwały to tam nie dochodziło do tego bardzo często, bo jak na przykład taka husaria czy towarzysze pancerni jak ruszyli z kopiami, to tam nie było już komu się przeciwstawiać. Natomiast w różnych szynkach, oberżach, karczmach, tam to dochodziło często do tego. Ktoś tam jedno słowo za dużo powiedział, na przykład już do szabel, prawda, i sobie tam, i póki nie pokarbował, nie uciął kawałka na przykład ucha czy nosa, czy tam jakiś szram nie zrobił, wtedy był usatysfakcjonowany, tak? No ale to wynikało z tego właśnie poczucia honoru, takiego bardzo wrażliwa była szlachta na punkcie honoru.
Słynne jest takie powiedzenie Józefa Becka, kiedy Niemcy hitlerowskie próbowały pozyskać Polskę jako sojusznika do napaści na Związek Radziecki, czyli mielibyśmy być agresorem. Gdy odmówiliśmy, to w Sejmie przemawiając Józef Beck, zresztą pułkownik Wojska Polskiego, powiada, że jest jedna taka wartość, której się nie da kupić za żadne pieniądze, tą wartością jest honor.
Sarmaci byli braćmi, tak? Braćmi. Brać szlachecka. I król też był panem bratem, wprawdzie pierwszym spośród braci, ale bratem. I to był ewenement w skali światowej. I król się zwracał do każdego szlachcica w Sejmie, na przykład bracie mój, nie inaczej. Kiedyś król, zresztą wspaniały król Stefan Batory, <clears throat> zagalopował się co nieco, bo mu się coś tam nie spodobała jakaś wypowiedź i mówił: milcz, kpie.
Na co respons otrzymał? Kpem nie jestem, jeno polskim szlachcicem, który królów obiera, a tyranów obala. I król zamilkł. Tak? Więc to były zupełnie inne układy tutaj. Tak? To było jednocześnie, to był taki podwójny majestat zresztą. Tak? Majestat królewski, król jako pomazaniec Boży, ale jednocześnie majestat Rzeczypospolitej. I to było ciekawe rozumienie tego, czym jest ta Rzeczpospolita. Rzecz, czyli sprawa, święta sprawa. Tak? Byliśmy rycerstwem przedmurza, czyli łączyło nas to, prawda? Rodziny posłane po to, żeby bronić chrześcijańskiego świata, tak? I ta święta sprawa, ta rzecz, której winniśmy służyć pospołu i pospołu bronić. Dlatego Rzecz Pospolita. I to był też majestat. Majestat królewski i majestat Rzeczypospolitej.
To jest w kulturze sarmackiej, że będziemy bronić ojczyzny, będziemy bronić wspólnoty, będziemy, prawda, no, walczyć i to w wielu przypadkach tak było, od choćby w tej wojnie chocimskiej w 1621 roku walczymy do ostatka. I gdy rzeczywiście to było prawie tak na ostrzu noża, która, czy turecka strona zwycięży, czy polska, jednak ta polska sarmacka zwycięża, ponieważ kto? Jan Karol Chodkiewicz, prawda, już będąc bardzo chory, powiedział, walczymy do ostatka i mimo że umarł, to i tak Polacy zwyciężyli.
No i też cnotą była też hojność, ofiarność taka. I tu nieraz mówię o tym, taką sobie metaforę kreślę o dzwonach. Nasz Zygmunt nie jest największym dzwonem świata. Największym jest car Kolokol w Moskwie. No ale co z tego, że największym, jak nigdy dźwięku nie wydobył, bo od początku wadliwie skonstruowany. Czyli to jest taka megalomania bez uzasadnienia, bez pokrycia. Największy, ale dźwięku nie wydobywa. Big Ben londyński jest też większy od naszego Zygmunta, ale okazało się, że ma skazę. A nasz Zygmunt jest dostatecznie wielkim dzwonem, a jednocześnie dzwonem bez skazy. I ma wyjątkowo niezrównanie szlachetny dźwięk, szlachetne brzmienie, piękne. I mówię, a dlaczego tak jest? Bo w nim zostały zaklęte na wieki dwie cnoty wielkiego, dumnego narodu. Męstwo i hojność. Męstwo, ponieważ został wykonany z przetopionych dział zdobytych w zwycięskiej wojnie.
A hojność, ponieważ szlachta, która się zwiedziała o tym, że taki dzwon jest właśnie konstruowany, nie żałowała, nie szczędziła złota i srebra najczystszej próby, żeby ten właśnie dzwon, ten dźwięk uszlachetnić. I właśnie to męstwo i hojność słychać w bijącym Zygmuncie do dzisiaj. Przede wszystkim Sarmaci traktowali poważnie Pana Boga i Jego sprawy. Z całą powagą. Husaria, zanim ruszyła do boju, przygotowywała się modlitwą. Rycerstwo polskie przygotowywało się mszą świętą. Pod Wiedniem na Kahlenbergu król najpierw kazał oczyścić teren, zbudować ołtarz i tam ojciec Marco d'Aviano, kapucyn, odprawiał mszę świętą, właściwie dwie msze święte, to tak barokowym zwyczajem jedna po drugiej były dwie msze odprawione, a król osobiście do mszy świętej służył. Tak pięknie z rękami złożonymi, przejęty cały. Taka scena, gdzie król do mszy służy, jest też na Jasnej Górze, bo tam też do mszy służył właśnie król Jan. I to rycerstwo uczestniczyło we mszy świętej. Leżało krzyżem, modliło się na różańcu. Oni się przygotowywali modlitwą do walki, do bitwy. I wtedy zwyciężali, oni byli silni Bogiem. Zresztą proszę zwrócić uwagę, jak wchodzimy na dziedziniec Zamku Królewskiego na Wawelu, tam nad wejściem jest taka łacińska inskrypcja. Si Deus nobiscum quis contra nos. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciw nam? To jest cytat z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Dlaczego on tam widnieje? Bo taka była dewiza rodu panującego. Jagiellonów, którzy panowali gdzieś tam nad połową Europy.
Należy tutaj podkreślić, że w ówczesnym świecie, w XVII wieku, moim zdaniem, Europa była najważniejszym kontynentem świata, a Polska była największą potęgą. Skoro pokonała do tej pory największą potęgę otomańską, turecką.
Byliśmy potęgą militarną. Stworzyliśmy nie mającą sobie równych w dziejach jazdę, którą była husaria. Husaria przez 125 lat miała same zwycięstwa, ani jednej porażki. I to pokonywała nie tylko kilku, ale nawet kilkunastokrotnie przeważające siły wroga. No pod Chodowem to nawet stukrotnie przeważające siły tatarskie, z tym, że to była już husaria spieszona, która się obwarowała taborem takim, ale obroniła się. Tatarzy odeszli, tak? Tak znane są w świecie Termopile, gdzie tam 300 Spartan legło i przegrało, a tam, gdzie jeden husarz na 100 Tatarów obronił, to jest fakt mało znany, prawda? No ale to było pod Chodowem. Ale takie bitwy jak powiedzmy, jak Kłuszyn, tak? Gdzie tam no, 2700 naszych stawiało czoła 40 tysiącom Moskali i Szwedów, tak? Bo Moskal ze Szwedem był sprzymierzony, no i zakończyło to się miażdżącym zwycięstwem polskim. Moskwa stała otworem już potem, tak?
Mikołaj Struś, będąc już pułkownikiem, współuczestniczył w bitwie pod Kuszynem, dowodząc lewym skrzydłem i walczył akurat ze Szwedami, z wojskami de la Gardie, gdzie no, wielokrotnie większe siły nieprzyjaciela zmusiły do tego, że husarze wykonywali po 8-10 razy szarże, wracały i kolejne szturmy spowodowały, że odnieśliśmy niesamowite zwycięstwo. Ten sam Mikołaj Struś później został dowódcą załogi polskiej na Kremlu.
Pod Wiedniem, pod wodzą króla Jana, prawda, jak już ruszał najbardziej doborowy hufiec husarski do boju, tam z Kahlenbergu. Najpierw zrobili taką wycieczkę, czy tam w ogóle da się, bo to jest bardzo stromo, dało się. Więc król przemówił do wojsk chrześcijańskich najpierw, krzyżykiem swojego turkusowego różańca pobłogosławił, a potem dobywszy szabli, z okrzykiem Jezus Maryja ruszył na czele, za nim ten kupiec husarski, jak ta husaria, ta nasza jazda, wspaniała, groźna, ale i piękna, ta anielska skrzydlata, jak ruszyła w tych przepięknych, pysznych zbrojach, skórach lamparcich, tam jakichś innych tygrysich, prawda, z kopiami, z karabelami, to wszyscy jakby na komendę przerwali działanie wojenne, stanęli, oniemieli po prostu z zachwytu. No taka była Sarmacja. Naprawdę nie ma się czego wstydzić. Sarmatami byli zarówno Józef Piłsudski, jak i Roman Dmowski. Następnie generałowie nasi, prawda, chociażby generał Haller, prawda, Sarmata. Następnie największy bohater II wojny światowej, rotmistrz Witold Pilecki, Sarmata rasowy, prawda. To byli polscy nacjonaliści i patrioci, tak? To znaczy kochający naród i kochający ojczyznę. I to właśnie, ale to w takim wydaniu było sarmackim właśnie. W takim właśnie szlachetnym, sarmackim wydaniu. Z umiłowaniem tego, co własne, ale tam był brak jakiejkolwiek krztyny szowinizmu, jakiegoś odrzucenia tego, co cudze. Nie, to była sprawiedliwa, taka po prostu czysta miłość ojczyzny i własnego narodu.
To te cechy sarmackie się właśnie doskonale uwidaczniają.
Ta odwaga, no to przecież Józef Piłsudski na czele kompanii, 100 żołnierzy, 100 żołnierzy, wyruszył przeciwko trzem mocarzom, toż to istne szaleństwo. A jednak wygrał, Polska została, prawda, odrodzona, odrodziła się, a te mocarstwa upadły. Major Henryk Dobrzański, pseudonim Hubal, ostatni żołnierz Rzeczypospolitej, pierwszy partyzant, który właśnie te wszystkie cechy sarmackie w tym okresie między wrześniem 1939 roku a kwietniem 1940 roku wszystkie te cechy pokazał, stanowiąc państwo jako oddział wydzielony Wojska Polskiego. No i po wojnie nie ulega dla mnie najmniejszej wątpliwości, że wszystkie cechy sarmackie pokazał nam prymas Stefan Wyszyński z tym swoim słynnym non possumus.
Wielki prymas tysiąclecia, prawdziwy interrex. Więc jak ksiądz prymas wchodził na przykład do kościoła u nas, to bił od niego taki majestat, niekłamany, niewymuszony. On, takie dostojeństwo jakieś, tak? Więc on uosabiał w mojej dziecięcej wyobraźni ten opisany na kartach Sienkiewicza majestat dawnej Wielkiej Rzeczypospolitej. Zresztą Stefan Kardynał Wyszyński to był prawdziwy Sarmata, co tu dużo mówić.
W tym roku, tak, po raz pierwszy na placu Piłsudskiego, Józefa Piłsudskiego, przed grobem nieznanego żołnierza, odbyła się wielka uroczystość, w której uczestniczył prezydent Rzeczypospolitej, minister obrony narodowej, gdzie wybrzmiał hymn narodowy, 4 zwrotki, gdzie oddano pokłon tym wszystkim żołnierzom niezłomnym. To jest spuścizna sarmatyzmu, być niezłomnym. Zresztą wspomniany przeze mnie marszałek Piłsudski powiedział, że być zwyciężonym, a nie ulec, to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska. Więc młodzi ludzie, coraz bardziej wykształceni, coraz bardziej, no, którzy podnoszą się, prawda, z tych przysłowiowych kolan wobec obcych, wobec tych, którzy nam dyktowali ze wschodu przez całe lata, przez setki lat, tak? A także z zachodu, prawda? Chcą tworzyć własną kulturę polską opartą właśnie na tych wartościach Bóg, honor, ojczyzna.
I do tego powinniśmy wrócić. Cały naród nobilitować, przywrócić nasze tradycje szlacheckie i oczywiście, żeby to w dobrym kierunku szło. Przywrócić poczucie złotej wolności, ale złotej prawdziwie. Nie swawoli jakiejś, tylko złota wolność w poczuciu odpowiedzialności, w poczuciu obywatelskiej troski za dobro wspólne.
Powrócić do męstwa, w tej chwili w innym może wydaniu, ale nawet powrócić do tradycji szarży, w tym sensie jakiegoś takiego wspólnego wysiłku w jakimś kierunku, prawda? Taka szarża w dziedzinie na przykład w obronie życia chociażby. To jest coś, to jest to, co powinniśmy właśnie, do czego powinniśmy się odwoływać, co my mamy w genach.
Każdy Polak ma w sobie pewien jakiś pierwiastek tego Sarmaty. I to się teraz odradza. Odradza się to w wielu inicjatywach, które są naprawdę godne podziwu. Jednym z nich jest właśnie Marsz Niepodległości, prawda, gdzie ludzie zjednoczeni tą wizją naprawdę wolnej Polski, by być wreszcie własnym domu gospodarzem i własnego domu włodarzem, idą ramię w ramię, prawda, demonstrując patriotyzm, swoją polskość.
W Marszu Niepodległości jest taki klimat właśnie. Jest klimat takiej pewnej szarży, tak? Bo to jest taka wspólna mobilizacja. I tam jakoś odżywa ten duch. Ja tam przynajmniej osobiście to czuję, jak byłem teraz w ubiegłym roku właśnie na Marszu Niepodległości, no to osobiście wyczuwałem, że tam gdzieś jest ta sarmacka dusza narodu właśnie. Tam jest ten duch, prawda? To umiłowanie tej pospolitej rzeczy, której gotowi jesteśmy służyć i bronić. Ten właśnie ten smaczek, ten duch sarmacki tam się uobecnia.
Nie zapomnę nigdy jednego z meczów piłkarskich we Wrocławiu, na stadionie, gdzie 1 sierpnia, nim rozpoczął się mecz, najpierw prowadzący poprosił wszystkich o powstanie. Odśpiewano hymn narodowy, 4 zwrotki, a następnie była inscenizacja na płycie boiska piłkarskiego, scenka z Powstania Warszawskiego i później rozpoczął się mecz piłkarski. No, coś, co jest fantastyczne, piękne, natomiast przez media nieprzyjazne właśnie Sarmatom i temu, byśmy byli wolnym ludem, jakoś nie popularyzowały tego, co faktycznie ci młodzi ludzie, prawda, pokazują, co czują w sercu, czemu dają wyraz. I dużo lepiej, jeżeli to się dzieje na stadionach, gdzie jest ta wspólnota, gdzie jest bardzo wielu ludzi, którzy no, mogą się policzyć, tak jak na Marszu Niepodległości.
Też możemy się policzyć. Tak jak maszerowaliśmy w obronie telewizji Trwam. Sam uczestniczyłem w 3 marszach we Wrocławiu. Możemy się policzyć, ile nas jest. Tak jak motocykliści na Jasnej Górze Zwycięstwa, gdzie w tym roku, 2016, w kwietniu było nas 45 tysięcy.
Uważam, że powrót do Sarmacji jest nie tylko możliwy, ale wręcz pożądany i jest on nawet taki jakiś obserwowany ostatnio, tak? Nasza młodzież, no nie udało się tam w lewej stronie przerobić młodzieży. Młodzież sama po prostu spontanicznie wraca do naszych najlepszych wzorców. Zainteresowanie żołnierzami wyklętymi, prawda, koszulki patriotyczne, zainteresowanie też patriotyczną, no może literaturą za dużo wiele powiedziane, ale chociażby surfują po takich tam jakichś patriotycznych, rozmaitych stronach, tak? Więc to napawa wielką nadzieją, optymizmem i uważam, że powinniśmy ze wszech miar wracać właśnie do naszych korzeni, do naszych sarmackich wzorców.
Ponieważ pozostało, prawda, to coś takiego, co się nie da jednoznacznie, prawda, opisać, zdefiniować, ale to jest. To jest. I to w młodych ludziach jest. I to ono będzie, jestem przekonany, że to będzie procentować, że to się będzie rozwijać, bo to jest dobre.
Jeżeli Bóg z nami, któż przeciw nam? No i póki Bóg był z nami, to rzeczywiście nikt się nie miał prawa oprzeć. I jak wierzę w to święcie, że jeżeli wrócimy do tych naszych szczytnych tradycji sarmackich, jeżeli będziemy poważnie traktować Pana Boga i Jego sprawy, a nie wchodzić w jakieś pseudokompromisy aborcyjne i inne rzeczy, tylko po prostu Boże prawo jest Bożym prawem i wara od tego. Jeżeli tak będziemy pojmować, to odbudujemy jeszcze Sarmację, tę piękną, wielką Polskę. Ja w to święcie wierzę.